Zamknij tą mordę, kurwa, Eustachy, szczerzysz jebana kurwo. Zamknij tą
Huh? Huh?
My hero senses are tingling.
Zobacz, Aria, jaki piękny świat. Tutaj jest drzewo. Ma gałęzie, ma liście. Jak wieje wiatr, to wydaje piękne dźwięki szumu. No.
Sit down. Five Nights at Freddy's is not real.
Yes, it is. They're coming. Guys, you guys leave me.
Come and sit down. Okay, y'all, we learned about the American Revolution.
You go first. No, I can't go first. No, you go. You go. You go. You go. Okay. All right, all right, all right. Come on, bro. Stop screaming.
Nope, no, sir. We out. No, but I ain't going. Come on, bro. I ain't going. I don't want to go. Nobody better not touch me on my mama, bro. I am not playing tonight, bro. I don't do this stuff.
Don't you, bro. Don't play, bro. Hey, bro. Oh, my mama, bro. Oh, my mama, bro. Hold on. Oh, my mama, bro. You won't do this.
No. That's me if I gave a fuck, but girl.
Schody ruchome. Ciekawe, kim był ten ruchom. Debilu, to nie ma sensu. To nie ma sensu. Końcówka powinna być owa. Schody ruchowa? To dopiero jest kurwa bez sensu. Ruchom, ruchom ci mamę.
OMG, Chihiro is dead. This is so sad. Toko, play Despacito.
Why is it in a cage?
Because it growled at me.
I killed you, and you killed me.
Charlotte, why'd you kill that guy?
Motherfucker, he killed himself!
Ja pierdolę, po tygodniu nauki, kurwa? 7 jedynek, kurwa! Franek! Chodź tutaj. Co to, kurwa, jest? Obiecywałeś mi, kurwa, że będziesz się uczył. Wstyd mi, kurwa, za ciebie, rozumiesz? Cała rodzina, kurwa, poliglotów. A ty? Orle jebany, szlumoku, kurwa. Co to odpierdalasz? Jak ty się zachowujesz? I uwaga, kurwa, od wychowawczyni. Syn kazał mi tańczyć, a on wpierdalał kanapkę, kurwa. Co to ma być? Jak ty się zachowujesz, kurwa? Pajacu szkolny. Jesteś pajacem klasowym.
No matter what I do, no one at school wants to be friends with me.
Yeah, I literally can't relate to that problem at all. But you know who no one likes? Hey, Mamo!
First of all, how dare you?
I cóż ma to kurwa teraz? I chuj kurwa, mam na ciebie wyjebane. Wyjebane masz ty pizdo, to masz kurwa masz! Ty psiaro jebana!
I don't know about y'all, but this shit.
Gruby z ostatniej ławki, no przestań w końcu rozmawiać, no jak ty się zachowujesz na tej lekcji?
Jedyny gruby to tu za biurkiem siedzi i tylko narzeka całą lekcję.
Michał, w tym momencie idziesz do dyrektora, raz.
Nie ma problemu, ja z nim byłem na przerwie na kawkę umówiony, mogę już teraz iść.
You shut up! I'm so fucking scared right now, you shut up! Are you doing this? No, I'm doing this!
You know who this motherfucker look like, low key? Look!
Dobrze, czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania? Proszę bardzo, Kamilka.
Ja chciałam tylko powiedzieć, że dzisiaj miała być kartkówka <laughs> z tych słówek z ostatniej strony. Tak, chciałam Pani przypomnieć, żeby Pani nie zapomniała przypadkiem zrobić nam kartkówki. Oraz również chcę Pani przypomnieć, że dzisiaj miała Pani sprawdzać zadanie domowe. Obiecała Pani wczoraj i dzisiaj osobom, które nie mają, wpisze Pani jedynki. Tak, więc żeby Pani to zadanie domowe sprawdziła, bo ja je zrobiłam. Nie wiem jak klasa, ale na przykład ja zrobiłam. I jeszcze jedna rzecz, ten sprawdzian, który miał być za miesiąc, Pani powiedziała, że może go Pani przełożyć na jutro. Ja bym była za przełożeniem tego na jutro jednak.
Co? Nie, ogarnij się, Boże, co ty robisz?
no, ale jeżeli nie dacie rady się nauczyć na jutro, to za miesiąc też nie będziecie tego umieć. Więc no ja bym to jutro napisała. Tak. Taka jest moja propozycja i...
Weź utkaj pizdę, proszę.
Don't come crying to me when your big dreams fall apart.
Don't fucking hold your breath.
Pull up your goddamn pants, you loser!
Hello?
My mother threw me to the wolves, literally.
Wish my mom did that.
Threw you to literal carnivores in the night. Are you mental?
We've all been through shit, honey. You're not special.
Do you honestly believe 21st century trauma can hold a candle to 18th century trauma?
Look, I'm not here to play Russian Olympics, so if you're not gonna possess me, point me to the nearest spirit who will.
Oh, you little shit. I was born before penicillin was made.
Yeah, you also never got ratioed on Twitter.
What the fuck is Twitter?
Exactly. Count your blessings.
Nie, to nic, to budzik, budzik z telefonu. To samo się włączyło, naprawdę to jest karalne, karalne, to nie jest w Meksyku na pewno. Oddam pani telefonu. Nie tańczcie po prostu!
Salam alaikum.
Brothers and sisters are natural enemies, like Englishmen and Scots, or Welshmen and Scots, or Japanese and Scots, or Scots and other Scots. Damn Scots! They ruined Scotland!
Oh my god! They're playing My Chemical Romance! Nicole, you know I'm scared of emos!
Edward, you know you were once emo.
Yeah, I know! I'm scared of myself sometimes!
Oh, I'm hungry.
Czy ty musisz się tak drzeć? Gdzie ty masz jakieś baterie? Patrz, butelka!
Wsadź tą butelkę najlepiej w dupę!
Co jest?
Gówno!
Zamknij japę i gadaj, bo wiem, że potrafisz.
A może potrafię i co?
Co chcesz w zamian za to, żebyś się przestał drzeć?
Helikopter.
Po co ci helikopter?
Bo gówno.
No wymyśl, młody, coś realniejszego.
Zrób jakąś zjebaną minę.
I to wszystko? No dobra. No miało być tyle! Dobra, żryj to!
Co to jest?
Szczota od kibla.
Nie, no błagam!
Będziesz ją żuł do jutra!
Nie, nie!
O, jak ładnie śpi! Jak ty to zrobiłeś? A, kupiłem mu taki specjalny smoczek.
Kurwa, w lewo, w lewo! Dawaj jeszcze raz.
Raz i dwa i trzy.
W lewo! W lewo!
O kurwa.
It's a lie!
A co jak on przyprowadzi kolegów?
Ja się kolegów nie boję. Jak ja mam taką różdżkę, to go normalnie zmiotę z powierzchni i to naszej planety. Chodź tutaj!
Ty, dobrze, dobrze.
いいわ、おばさま。今日のところは。今日のところは花を持たせてあげますわ。
Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Careful, SpongeBob! Careful, SpongeBob! Careful, SpongeBob! Careful, SpongeBob!
Shut up, Patrick! Shut the fuck up!
To 5000 lat temu. A to co? Oho.
O nie. Jeśli... O kurwa. O świetnie. Namieszałam czasoprzestrzeni.
Something that's hard to do with your eyes open. Read. This boy in college, he leaned into the mic and said, "Read, Steve." I sure want to see you shut your eyes and do it.